Czyli coś, co totalnie się do tego nie nadaje, zostało wbudowane w grunt. Operacja kosztowała kilkaset tysięcy złotych, a można było tego uniknąć, których koszt jest marginalny w stosunku do wartości działki czy wartości ewentualnych dodatkowych kosztów związanych z posadowieniem budynku. Cześć, jestem Dawid Lech, jestem prezesem spółki Carcon, a w Carcon projektujemy i budujemy nowe siedziby firm. W dzisiejszym odcinku dowiesz się, jak wybrać działkę pod inwestycję typu hala z biurem. Pułapki i wady działki. To drugi odcinek serii Jak wybrać działkę pod budowę hali z biurem. W poprzednim odcinku mówiłem o różnicach pomiędzy działkami objętymi miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego, a działkami bez takiego planu. W tym odcinku chciałbym poruszyć kwestię zagrożeń czyhających na inwestora przy zakupie działki. Pierwszą kwestią, którą chciałbym omówić, jest przebieg infrastruktury technicznej na działce i jej okolicach. Może to dotyczyć linii energetycznych, podziemnych sieci gazowych, sieci kanalizacji deszczowej czy innych sieci technicznych. Częstym problemem jest przebieg napowietrznej linii energetycznej przez działkę, na której planowana jest inwestycja. Usytuowanie budynku przy takiej linii określają linie zabudowy w miejscowym planie zagospodarowania przestrzennego albo opinia gestora sieci. Odległość budynku od linii energetycznej może wynosić nawet kilkanaście metrów od skrajnej linii, co może znacząco ograniczać możliwości zabudowy na działce. Dodatkowe komplikacje generuje również konieczność uzyskania uzgodnienia z operatorem danej sieci energetycznej, co może pochłaniać olbrzymie ilości czasu. Następną siecią, która bardzo często generuje komplikacje inwestycyjne i uniemożliwia zabudowę części działki, są gazociągi. Biegnący pod działką lub w okolicach działki gazociąg może wymagać przebudowy. Przebudowa odbędzie się na koszt inwestora, co znacznie zwiększy zakładany budżet na inwestycje. Często pozornie tania działka jest tą najdroższą, bo koszty przebudowy sieci gazowej mogą kilkukrotnie przewyższać wartość ziemi. Ale są też przypadki gazociągów, których przebudowa nie jest możliwa, na przykład takie jak na tym zdjęciu. Zdjęcie z moich prywatnych zasobów. Na zdjęciu widzimy dwa obiekty zrealizowane przez Carcon. W obu tych przypadkach linia gazowa oddziaływała negatywnie na zabudowę tych działek. Wracając do głównego wątku. Na działkach mogą występować kolizje z innymi sieciami, ale ilość informacji, jakie mógłbym tu przytoczyć, stanowczo wykracza poza planowany czas tego odcinka, więc chciałbym skupić się na najważniejszych wątkach tego tematu. W kwestii sieci technicznych kluczowa jest zasada, że od sieci budynkiem się odsuwamy, a jeżeli nie ma takiej możliwości, to musimy tę sieć przebudować. Oczywiście koszt przebudowy sieci będzie obciążał inwestora. Kolejnym czyhającym na inwestora zagrożeniem, którego nie widać na pierwszy rzut oka, są warunki gruntowo-wodne działki. Podczas prac budowlanych pierwsza warstwa gruntu, tak zwany humus, jest zawsze zdejmowana. To pod tą warstwą powinien znajdować się nośny grunt, na którym będziemy mogli wykonywać ekonomiczne fundamentowanie obiektu. Kolokwialnie mówiąc, grunt, na którym posadowimy budynek, musi unieść ciężar obiektu. I teraz, jeżeli na działce pod humusem znajduje się grunt, który jest słabonośny, to koszt specjalistycznego fundamentowania może być olbrzymi. Przykładami takich słabonośnych gruntów są na przykład plastyczne gliny, soczewki torfowe, piaski o niskim stopniu zagęszczenia, iły, pyły Czy nasyp niekontrolowany, o którym chciałbym powiedzieć więcej. Co to jest nasyp niekontrolowany? Żeby nie wchodzić za mocno w kwestie techniczne, może opiszę to na przykładzie. Ktoś kiedyś, widząc zagłębienie na działce, uznał, że zasypie je tym, co ma pod ręką. A co mógł mieć pod ręką? Na przykład mieszaninę różnych gruntów, czy na przykład odpady budowlane typu pokruszona cegła. Wszystko to zostało luzem wrzucone do zagłębienia, czyli coś, co totalnie się do tego nie nadaje, zostało wbudowane w grunt. Najczęściej nasyp niekontrolowany powstaje w wyniku niewiedzy osoby, która go wykonuje. Czemu nasyp jest problemem? Bo ciężko na nim posadowić budynek, ponieważ grunt będzie pod masą budynku stopniowo osiadał. Przeciwdziałanie temu zjawisku będzie wymagać ogromnych nakładów finansowych. Co zrobić z nasypem niekontrolowanym? Najprościej jest wymienić nienośny grunt, czyli po prostu go wykopać i wywieźć z działki, a po tej operacji wykonać nasyp kontrolowany. Jak się wykonuje nasyp kontrolowany? Dokonujemy zasypu gruntu odpowiednim materiałem, zagęszczając go warstwami. Czasami wymiana gruntu może być nieopłacalna i trzeba stosować inne rozwiązania, takie jak płyty fundamentowe, palowanie, budowanie na studniach żwirowych czy mechaniczne ubijanie gruntu. Dla przykładu, niedawno realizowaliśmy inwestycję na Śląsku, gdzie strefa, na której miał powstać budynek, była wydzielona z terenu byłej kopalni. Kopalnia zasypała ogromny obszar materiałem pokopalnianym i takie rekultywowane działki sprzedawała. Wszystko by było w porządku, gdyby kopalnia wykonała to w sposób zgodny ze sztuką budowlaną. Ale jak się pewnie spodziewacie, zostało to wykonane w sposób nieprawidłowy. By móc posadowić budynek, inwestor był zmuszony wykonać mechaniczne ubijanie gruntu. Kolokwialnie mówiąc, zastosowano ogromne, wielotonowe ubijaki, które opuszczane z wysokości uderzały w grunt, co powodowało ubicie, to jest zagęszczenie gruntu. Operacja kosztowała kilkaset tysięcy złotych, a można było tego uniknąć. Jak można się zabezpieczyć przed kupnem działki, na której występują złe warunki gruntowo-wodne? Wystarczy przed zakupem działki zlecić badania geologiczne, których koszt jest marginalny w stosunku do wartości działki czy wartości ewentualnych dodatkowych kosztów związanych z posadowieniem budynku. Kto wykonuje takie badania geologiczne? Geolog z odpowiednimi uprawnieniami. W tym odcinku to już wszystko. Temat jest bardzo obszerny i nie został wyczerpany. Będę wracać do tematu przy okazji kolejnych nagrań. Zgłoś się do Carcon, a przeprowadzimy Cię przez cały proces suchą nogą. Zajmiemy się wszystkim, a Ty będziesz się mógł skupić na rozwijaniu swojego core biznesu. Wejdź na w w w kropka carcon kropka p l i skontaktuj się z nami. A jeżeli materiał okazał się dla Ciebie ciekawy i wartościowy, zasubskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwoneczek.